Drugi list do Koryntian, rozdział 8. A powiadamiamy was, bracia, o łasce Bożej okazanej zborom macedońskim, iż mimo licznych utrapień, które wystawiały ich na próbę, niezwykła radość i skrajne ubóstwo ich przerodziły się w nadzwyczajne bogactwo ich ofiarności. Gdyż w miarę możności, mogę to zaświadczyć, owszem, ponad możność samorzutnie, usilnym naleganiem dopraszając się od nas tej łaski, by mogli uczestniczyć w dziele miłosierdzia dla świętych i ponad nasze oczekiwanie oddawali nawet samych siebie, najpierw Panu, a potem i nam za wolą Bożą. Paweł widzi łaskę Bożą wobec zborów macedońskich nie w tym, że ich członkowie coś otrzymali, ale właśnie w tym, że będąc biednymi, potrafili się zatroszczyć o tych, którzy znaleźli się w potrzebie i dawali więcej niż można się było po nich spodziewać, nie martwiąc się o to, czy im samym starczy. Takiż uprosiliśmy Tytusa, aby jak rozpoczął, tak i dokończył i u was tej dobroczynnej działalności. A jak we wszystkim się wyróżniacie, w wierze, w słowie i w poznaniu, i we wszelkiej gorliwości oraz w miłości, którą w was wzbudziliśmy, tak i w tej działalności dobroczynnej się wyróżniacie. Nie mówię tego, jakobym wydawał rozkaz, ale pragnę na tle gorliwości innych wypróbować też szczerość waszej miłości. Zbiórkę w zborach macedońskich przeprowadzał Tytus i on też miał to zrobić w Koryncie. Paweł nie ukrywa, że ta zbiórka będzie próbą, jaka jest miłość Koryntian wobec innych chrześcijan. Albowiem znacie łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, że będąc bogatym stał się dla was ubogim, abyście ubóstwem Jego ubogaceni zostali. Ta zbiórka jest w pewnym sensie naśladowaniem Jezusa, tak jak On wyrzekł się swojej boskości, czyli tego, co mu się należało, aby nas uratować, tak Koryntianie mają wyrzec się tego, co posiadają, żeby ratować fizyczne życie innych chrześcijan. A w tej sprawie daję wam taką radę. Będzie to z korzyścią dla was, którzy nie tylko tę działalność rozpoczęliście, lecz i postanowienie to powzięliście jako pierwsi już ubiegłego roku. Jeśli teraz dokończycie także tej działalności, aby jak ochotne było postanowienie, tak i wykonanie nastąpiło w miarę środków, jakie posiadacie. Jeśli bowiem jest ochotna wola, zasługuje ona na uznanie według tego, co ma, a nie według tego, czego nie ma. Paweł poleca, żeby zbiórka została zakończona, a to, co udało się zebrać, zostało przekazane, żeby Koryntianie nie porównywali się z innymi i nie myśleli o tym, jak wypadną w porównaniu z innymi zborami. Nie chodzi bowiem o to, by inni mieli ulgę, a wy obciążenie, lecz chodzi o równość. W obecnym czasie niech wasz nadmiar wyrówna na ich niedostatek, by ich nadmiar służył na pokrycie waszego niedostatku, ażeby była równość. Jak napisano, kto wiele zebrał, nie miał za wiele, a kto mało, nie miał za mało. Teraz Koryntianie wspomagają innych, ale mają mieć świadomość, że jeśli będą sami w potrzebie, to tak samo jak oni pomagają, to inne zbory wspomogą ich. Lecz Bogu niech będą dzięki, który daje tę samą gorliwość o was do serca Tytusa, bo nie tylko przyjął to wezwanie, ale w nadzwyczajnej swej gorliwości z własnej ochoty wybrał się do was. A razem z nim posłaliśmy brata, którego za zwiastowanie Ewangelii chwalą wszystkie zbory. Lecz nie tylko to, bo został on wyznaczony przez zbory na uczestnika podróży naszej w tym dziele miłosierdzia, którym pragniemy służyć ku chwale samego Pana i ku okazaniu naszej gorliwości. Ludzie, którzy mają odbierać pieniądze czy inny majątek, muszą być godni zaufania i Paweł tutaj jako takich ich przedstawia, jako ludzi sprawdzonych i gorliwych. Zapobiegając temu, aby ktoś nas nie obmawiał w związku z hojnym darem, którym pragniemy usłużyć. Staramy się bowiem o to, co dobre, nie tylko przed Panem, ale i przed ludźmi. Posłaliśmy też brata naszego, którego gorliwość wypróbowaliśmy często w wielu sprawach, a który jest teraz jeszcze gorliwszy, ponieważ ma wielkie zaufanie do was. Paweł zdaje sobie sprawę, że przy odebraniu Wyników tej zbiórki mogą się pojawić podejrzenia co do uczciwości tych, którzy te dobra przejmą i dostarczą potrzebującym, no i stara się je rozproszyć. Co do Tytusa, jest on moim towarzyszem i współpracownikiem wśród was. Co zaś do naszych braci, są oni posłańcami zborów, chwałą Chrystusa. Okażcie im przeto swoją miłość i potwierdźcie przed zborami, żeście chlubą naszą. Koryntianie są wezwani do tego, żeby okazać zaufanie ludziom wysłanym przez Pawła i dać im to, co zebrali, tak samo jakby dawali samemu Pawłowi.